Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na kolejnej inspirującej rozmowie. Moim gościem dzisiaj jest Kasia, mądra inwestorka. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, Aniu.
Postanowiłam rozpocząć nowy cykl rozmów. Rozmów, w których pomogę znaleźć Wam Wasze blokady, to co gdzieś tam Was ogranicza i nie pozwala zarabiać dobrych pieniędzy, albo przynajmniej takich pieniędzy, jakie byście chciały. Kasiu, powiedz mi, jaką masz blokadę?
No to jest dobre pytanie, Aniu, bo szukam, szukam, identyfikuję różne, ale nie wiem.
Mhm. I powiem Ci tak, że właśnie to takie hasło, że nie wiem, jaką mam blokadę, jest bardzo częste i ja będę pierwsza, która powie, że ja też kiedyś mówiłam. Natomiast ten taki moment, w którym my twierdzimy, że mamy blokadę, ale nie wiemy, co tą blokadą jest, tworzy następną blokadę. No bo pomyśl, popatrz na to w ten sposób. Jeżeli nie wiesz, co cię ogranicza, to nie wiesz, co masz zrobić. To nie wiesz, czy masz pójść w prawo, czy masz pójść w lewo, czy masz, nie wiem, zrobić pięć przysiadów, czy masz medytować, czy masz podjąć więcej działań. I ja na twoim przykładzie chcę pokazać dziewczynom, jak te blokady znajdować. Czy to brzmi dobrze dla ciebie?
Tak, zdecydowanie tak.
No dobrze, Kasia, no to skupmy się na początku na tym, że twierdzisz, że masz blokadę, ale blokadę przed czym? Czego nie możesz zrobić?
Wiesz co, ja się czuję, Ania, tak, jakbym była tak bardzo blisko czegoś i tak nie mogła sięgnąć, tak jakbym stała po prostu przed jakąś ścianą i już widziała, że za tą ścianą coś jest, ale nie mogła po prostu, wiesz, jakby, jakbym dochodziła i czuła cały czas, że po prostu walę w coś głową.
Mhm. I jak to sprawia, że się czujesz?
Czuję się mega sfrustrowana, e, i też zła na siebie, e, ponieważ też czuję, że szukam, e, czuję, że robię różne rzeczy, że sprawdzam i tak jakbym nie mogła dotrzeć do, do tego czegoś.
Mhm. Mhm, mhm. I to jest bardzo dobre wytłumaczenie, natomiast pokażę Ci takie troszeczkę inne, takie trochę bardziej moje podejście do tego tematu. No bo zobacz, ja zapytałam się, czego nie możesz zrobić, a Ty mówisz, że czuję, że dochodzę do ściany. Więc spróbuj podejść do tego pytania jeszcze raz.
Mhm.
Zamknij na chwileczkę oczy i no, masz ten koncept, że masz jakąś blokadę, tak? Więc moje pytanie jest takie, czego ta blokada nie pozwala Ci zrobić?
W pełni się zaangażować. Tak mi przychodzi.
Zaangażować do czego?
Postawić jakby na giełdę, w sensie takim, że jakby postawić wszystko na jedną kartę, zaangażować się w stu procentach, że robię to i czuję i wierzę, że to ma sens, jakby w sensie czuję i wierzę to, w to, ale tak jakbym nie mogła tego zrobić w pełni, tak jakby tam było coś takiego drobnego, co wiesz, sprawia, że ja idę i się cofam.
Mhm, mhm. Bardzo dobrze, miej cały czas oczy zamknięte, Kasia, bo idziemy w dobrym kierunku. Powiedz mi, co by się stało, gdybyś się w pełni zaangażowała?
Czuję, że w sumie to nie wiem, co by się stało, to znaczy czuję, że mogłoby się udać <laughs> tak naprawdę.
Okej, czyli że...
Ale to jest paradoksalne.
Dlaczego paradoksalne?
No bo boję się tego, że mogę, że może się udać. Wiesz, że coś takiego mam. Boję się tego, że się uda.
Ba- w bardzo dobrym kierunku idziesz. Kasia, dobrze, to teraz wyobraź sobie, że udało się, a właściwie nie to, że się udało, ale że ty naprawdę stałaś się dobra i zaczęłaś zarabiać bardzo duże pieniądze z inwestowania. Co się wtedy dzieje? Odniosłaś sukces, co się wtedy dzieje?
Wiesz co, przychodzą mi dwa rodzaje rzeczy, bo jeden, e, jedne myśli, które mi przychodzą takie to, że czuję spełnienie, że mogę robić to, co chcę, że czuję wolność, e, że mogę, wiesz,
Kasia, Kasia, to jest ściema. Gdyby, gdyby to, gdyby to było prawdziwe, to już byś się zaangażowała na sto procent.
no właśnie.
Jakie inne rzeczy do ciebie przychodzą?
No właśnie, to jest ta druga część taka, y, która przychodzi, że stracę, ale wiesz co, przychodzi mi coś takiego, mi teraz przyszło, że rozdam, że oddam, że w ten sposób stracę.
Aha, dobrze. Czyli mamy, mamy jeden, Kasia, otwórz na chwilkę oczy. Czyli mamy, zobacz, mamy jedną blokadę, mamy taki jakby ślad, taką poszlakę, G P S nam wrzucił jakieś okruszki i ja nie wiem, czy ty to widzisz, ale to, co ja usłyszałam z twojej opowieści, to jest tak. Zaangażuję się, wypracuję to, narobię się i koniec końców te pieniądze rozdam, czyli je stracę, czyli to wszystko będzie psu na budę, nic dla mnie nie zostanie. Czy to z tobą rezonuje?
No. Wiesz co, bardzo, bo tak wygląda też moje życie.
A właśnie, czyli zobacz, Kasia, zamiast mówić mam blokadę, mamy poszlakę, mamy pierwszą poszlakę, tak? Ale ja bym się na tym nie zatrzymywała, bo moim zdaniem to jest tylko kawałeczek układa-, układanki, bo powiem Ci tak, ja każdą osobę, siebie zresztą także, widzę jako taki zestaw puzelków, tak? Czyli mamy historię, mamy założenia, mamy przekonania i one sprawiają, że my myślimy w określony sposób i działamy w określony sposób.
I już teraz widzimy, tak? Powiedziałaś mi, że ja w swoim życiu rozdaję. Dlaczego rozdajesz w swoim życiu? Dlaczego wypracowujesz coś, a później to tak jakby zaczęło cię parzyć i się tego pozbywasz? Powiedz mi.
Nie wiem, to jest trudne pytanie. Zawsze tak miałam. Wiesz, ja trochę tak jak myślę sobie o swoim życiu i też jak słuchałam tego, jak ty mówiłaś o tym, e, że pomagasz i, i kiedy można pomagać, to ja tak sobie myślę, że zaczęłam nie od tej strony.
Tak.
Zaczęłam rozdawać i pomagać, jakby nie mając do końca, wiesz, ani wiedzy, ani doświadczenia, bo, bo bardzo wcześnie zaczęłam to robić, nie?
Mhm. Mhm.
Na drugim roku studiów.
Mhm.
I nie wiem do końca, nie znam pytania, dla, znaczy odpowiedzi na pytanie, dlaczego to się dzieje w moim życiu. Mam coś takiego, że łatwiej mi dawać niż przyjmować.
Dobrze, to poczekaj. Okej, dobra, czyli zobacz, ja widzę to tak, mamy kolejny ślad. Dlaczego nie możesz przyjmować?
No, tak jakby mi się nie należało, tak jakbym ja...
Dlaczego ci się nie, nie, nie wkręcaj się, nie rozwijaj. Dlaczego ci się nie należy?
Mhm. Nie jestem dość dobra.
Dlaczego nie jesteś dość dobra? Kasia, co do ciebie przychodzi?
Że za mało wiem na przykład.
Co jeszcze?
No i właśnie tu mam, tu mam tak, że nie wiem gdzie dalej. Dlaczego nie jestem dość dobra?
No, to zamknij oczy i wyobraź sobie, że tak jakbyś przelatywała nad swoim życiem i cofała się wstecz do swojego dzieciństwa. Przeleć, poszukaj momentu, który pamiętasz świadomie w tym momencie, momentu, w którym poczułaś się nie dość dobra.
Wiesz co, najbardziej mi przychodzi tak naprawdę szkoła do głowy. Że to jest w ogóle taki czas, kiedy się czułam nie dość dobra.
Daj mi jedną sytuację, najwcześniejszą sytuację.
Na przykład wtedy, kiedy e, dzieci się umawiały na, nie wiem, urodziny albo, wiesz, na jakieś zabawy, ja czułam, że jestem z boku.
Mhm.
Że tak jakbym nie mogła się włączyć w to, tak jakby, nie wiem, nikt mnie nie lubił, nie, nie akceptował.
A kiedy poczułaś się wcześniej nielubiana i nieakceptowana?
Ania, dla mnie to jest zerówka, sześć siedem lat.
Konkretna sytuacja, bo zobacz, ty mówisz ogólnie, a ja się pytam o szczegół i już ci wytłumaczę, dlaczego się pytam o szczegół i o konkretną sytuację. Ponieważ ty się nie urodziłaś myśląc, że nie jesteś chciana, ty się nie urodziłaś myśląc, że nie zasługujesz, ty się nie urodziłaś myśląc, że sukces i zarabianie pieniędzy nie jest dobre. Ty się tego gdzieś kiedyś nauczyłaś. I teraz zobacz, ja ci zadaję pytania po to, żeby znaleźć jedną sytuację, w której twój umysł przyjął coś za prawdę.
Jedną sytuację, w której on stwierdził, no tak, nie jestem dość dobra. I to takie jedno zdarzenie później się niejako duplikowało, więc kiedy po raz pierwszy poczułaś, że nie jesteś dość dobra?
No właśnie trochę mam kłopot, Ania, z tym, żeby to zidentyfikować, wiesz, że jakby mam to takie rozlane yy, bardzo.
Zamknij oczy. Zamknij oczy jeszcze raz. Gdybyś musiała znaleźć tą odpowiedź, gdyby od tego zależała reszta twojego życia, to co by to było? Gdzie byś znalazła to coś? Jakie to jest jedno zdarzenie?
Wiesz co? No mam na przykład taką sytuację, że nie wiem, w szkole jakby jestem proszona do tablicy od, jakby do odpowiedzi i e, czuję, że nie wiem, uczyłam się, że włożyłam pracę, że aż tak mnie to wzrusza.
Mhm. Okej.
I staję pod tablicą i mam pustkę.
Mhm.
I dostaję jedynkę.
Mhm. I jak się wtedy czułaś?
Że zawiodłam wszystkich, że zawiodłam samą siebie.
Mhm. Mhm.
Chce mi się po prostu płakać, tak jak wtedy.
Okej, to teraz, to teraz, to teraz otwórz oczy, dobrze? Weź rękę i zacznij po prostu otapywać sobie obojczyk, tak? I porozmawiajmy o tym. Czy, czy przypadkiem ten strach, to takie przeświadczenie, że ja się uczyłam, ja zrobiłam co trzeba, a koniec końców nie wyszło, nie towarzyszy ci przez resztę całe, całe twoje życie?
Towarzyszy. Do tego stopnia, Ania, że ja jestem zdziwiona, że różne rzeczy w moim życiu e, działają.
Mhm.
W takim sensie, że jak już e, mi się coś uda, to trochę mam tak, że mi się udało.
Mhm.
<laughs> E, wiesz, tak jakbym nie czuła swojej roli w tym, nie?
Mhm.
Że, że postawiłam cel i go osiągnęłam, napracowałam się przy tym, że jakby to idzie mi z głowy, jak już o tym pomyślę. Ale pierwsze jest to, co, co teraz ci powiedziałam, że zawiodę.
Mhm. Ale teraz, dobrze, ale teraz zobacz, bo ja widzę połączenie pomiędzy tym, tą jedną sytuacją i tym, jak możesz podchodzić do giełdy, tak? No bo zobacz, wtedy się uczyłaś, teraz też niby się uczysz, tak? A i w momencie, w którym przyszło co do takiej konfrontacji, to ty tą konfrontację po prostu oblałaś w jakiś sposób. Różne powody mogły być. I ty możesz się bać, że będę się teraz uczyła, wszystko się wydarzy, a koniec końców ja siebie zawiodę. I będę się czuła sfrustrowana. Czy, czy to gdzieś ma jakieś połączenie, czy to gdzieś ma sens?
To ma bardzo duży sens, bo dokładnie tak jest.
I teraz zobacz, dołóż do tego to, że wydaje ci się, że rzeczy ci się udają, czyli to sprawia, że uważasz, że nie zasługujesz, tak?
Mhm.
A jeżeli nie zasługujesz, to nie możesz zarabiać większych pieniędzy, bo jesteś wtedy oszustką.
A cenię sobie uczciwość i szczerość.
Co ci... Co?
Wiesz, a cenię sobie uczciwość i szczerość w życiu.
I dlatego musisz siebie sabotować. I dlatego twój umysł patrzy na to w ten sposób, tak, że jeżeli się zaangażuje na maksa i nie wyjdzie, no to mamy potencjalny ból taki sam jak w podstawówce, tak? Jeżeli mi się uda, to będę oszustką, a ty jesteś osobą uczciwą i to tobie nie przystoi. Czy widzisz podwójny sabotaż?
Widzę bardzo dobrze.
Dobrze, to przestań się na chwileczkę pukać, weź wdech i wydech i spróbuj przelecieć właśnie przez swoje życie i zobaczyć, czy rzeczywiście ten schemat się powtarza, czy też nie. Czy ja po prostu strzelam na, na ślepo teraz.
Wiesz co, on się bardzo powtarza i w ogóle teraz też tak do mnie przyszło, to jest to, co, to, co ci napisałam, Ania, że to jest tak, jakbym robiła coś, dochodziła i się cofała.
Mhm.
Robiła, coś mi się, wiesz, coś się wydarza z tego, co chcę i znowu się cofam.
Mhm.
I, i ja czuję, że to jest coś, co się dzieje dokładnie teraz. I nawet przykład zeszłego tygodnia, że ja czułam, że złapałam takie flow, że w ogóle zaczęłam widzieć możliwości z dziewczynami na naszej grupie, wiesz, jakby to wszystko było takie żywe we mnie i nagle znowu przyszła ta ściana, gdzie ja po prostu znowu zrobiłam krok w tył i znowu, wiesz, taki dół.
Mhm. Kasia, ale to nie jest ściana. To jest strach przed um, bycie, byciem zdemaskowaną. Strach przed tym, że się narobisz i poczujesz ten ból, który miałaś właśnie w szkole. I zobacz, i tak naprawdę to nie jest realna ściana.
Hmm.
Popatrz na mnie, tam nie ma ściany. Tam jest tylko wspomnienie historii, które dla twojego umysłu jest tak przerażające, że on mówi: hej, hej, nie wygłupiaj się, nie idź za daleko, bo będzie problem. I chciałabym, żebyś powiedziała mi, a w tym momencie, która blokada jest silniejsza? Czy to, że mm, boję się, że ktoś mnie zdemaskuje, dlatego te pieniądze muszę rozdać, dlatego po ten sukces nie mogę sięgnąć, czy właśnie strach, że zrobisz coś, przygotujesz się, a w konsekwencji okaże się, że nie zdałaś tego egzaminu. Co jest najsilniejsze w tym momencie w tobie? Możesz zamknąć oczy, jeśli chcesz.
Wydaje mi się, wiesz co, wydaje mi się, że to drugie.
To co czujesz?
Lęk i też jakiś wstyd, że mogłabym zawieść.
Kogo?
No chyba siebie najbardziej.
Otwórz oczy na chwilę. A powiedz mi, Kasiu, czy nie zawodzisz sama siebie, odpuszczając?
Zawodzę. Bardzo.
Mhm. Mhm. Jaką cenę płacisz, a zawodząc siebie dzisiaj i odpuszczając?
Bardzo wysoką frustracji i takiego nie, niebycia ze sobą w pełni.
Mhm. Mhm. Dobrze, to powiedz mi, a właściwie jeszcze lepiej zamknij oczy i wyobraź sobie, że kończymy tą rozmowę i ty zaczynasz działać w pełni. Co się w tobie pojawia?
Wolność i lekkość.
E, nie, Kasia, gdyby, gdyby się pojawiała wolność i lekkość, to ty byś już działała. My nadal, nadal jeszcze masz ten strach. Ja bym chciała wiedzieć, że kończymy to i ja mówię, Kaśka, bierzesz się do roboty. I Kaśka się bierze do roboty i co się pojawia?
Mam pomieszanie, wiesz?
Mhm.
Pomieszanie, po prostu pomieszanie.
Dobrze, to znaczy, że tak, że czujesz pomieszanie i to pomieszanie ogranicza twoje zarobki, Kasia?
A może tak być, <laughs> Ania?
I już ci wytłumaczę, już ci wytłumaczę, co może być. I to moim zdaniem um, może być twoja diagnoza. Może być coś takiego, że ty wcale nie masz blokady. Tyle, tyle tylko, że ty się tak wkręciłaś w jakieś historie, raz wspomnienie z dzieciństwa, dwa, że w schemat, który cały czas powtarzasz, że tobie się wydaje, że masz blokadę. Bo jeżeli ja ci mówię, że zacznij się angażować na maksa i ty nie czujesz paniki, bólu w splocie słonecznym, nie pocą ci się ręce, nie oblewają cię poty, to znaczy, że ty nie masz realnej blokady, Kasia.
Nie. Nie mam, to prawda, nie mam. Ja nie mam takich objawów teraz.
To znaczy, że ty żyjesz tylko i wyłącznie um, wkrętką w głowie i ona rządzi twoim życiem. No bo zobacz, powtarzaj za mną takie zdania. Mogę się przyłożyć i mogę się nauczyć.
Mogę się przyłożyć i mogę się nauczyć.
Jeżeli jedno podejście mi nie wyjdzie, zrobię podejście kolejne.
Jeżeli jedno podejście mi nie wyjdzie, zrobię kolejne.
Jeżeli kolejne nie wyjdzie, zrobię następne.
Jeżeli kolejne nie wyjdzie, to zrobię następne.
I będę właścicielką mojego sukcesu, bo na niego zapracowałam, bo się nauczyłam.
I będę właścicielką mojego sukcesu, bo na niego zapracowałam i się go nauczyłam.
I dlatego będę zasługiwała na te pieniądze.
I dlatego będę zasługiwała na te pieniądze.
Ja widzę zero reakcji w twoim ciele.
<laughs> No. Jestem zamrożona trochę, wiesz? Jestem tak skupiono zamrożona.
Mhm.
Mm. Ale zamrożona czym w tym momencie?
Wiesz co, może bardziej zaskoczona, że trochę myślę o tym, co mówisz i myślę sobie, ej, masz rację, może właśnie to jest to, może ja szukam, e, rozbrajam i, i może tego już nie ma wcale. W sensie to, to jest w ogóle, jestem zaskoczona, to jest jakieś odkrycie dla mnie w tym momencie, to co powiedziałaś, Ania. Bo ja czuję teraz spokój, ja nawet więcej, powiem ci, że czuję takie, wiesz co, taką trochę ekscytację, że mogę, w sensie, że mogę, że chcę, że wiesz, że ja nie mam tutaj lęku, ja nie mam paraliżu, ja wiem, co to są objawy, wiesz, strachu, paniki, nie mam tego w ogóle. To jest bardziej takie, wiesz, tylko też czuję takie, takie, że to jest takie cichutkie, tak jak właśnie mówisz, że to jest nie, że nie ma objawów, tak jakby to było trochę takie zmrożone, jakbym nie mogła tak, wiesz, chcę, nie mogę, tak pełną sobą. <laughs>
<laughs> Powiem Ci, dlaczego się śmieję. Śmieję się, bo wiele kobiet sobie to robi. Wiele kobiet tak bardzo wkręca się w tą historię w głowie, tak?
Mhm.
Żeby nie było. Ja wiem, że są osoby, które rzeczywiście te blokady mają, ale w momencie, kiedy są blokady, są też reakcje w ciele. Ty tego nie masz. Ty po prostu żyłaś tym wszystkim i teraz zobacz. A latasz na jakieś jedne zajęcia, na drugie zajęcia, mówisz przerabiam, płaczę, nie działam, tak? Ale w momencie, w którym rozłożyłyśmy historię na kawałki pierwsze, czyli zobacz, kawałek pierwszy, tak? Jaka jest blokada? No boję się tego, a jeżeli to zrobię, to nie muszę się tego bać. Czyli okazuje się, że nie ma realnie blokady jako blokady, jest być może potrzebna praca, jest być może danie sobie trochę więcej czasu, ale nie ma czegoś, co cię paraliżuje.
Mhm.
Była historia w głowie, że masz blokadę, tak? I ja chciałabym, dziewczyny, żebyście, jeszcze raz powtórzę, zamiast brnąć w to hasło, że ja mam blokadę i ja nie mogę, żebyście zadały sobie pytanie, ale czego niby nie mogę, ale co chcę osiągnąć, co jest pod spodem.
Mhm.
I jeżeli nie macie objawów w ciele, to to wcale nie jest blokada. To jest historia, którą odtwarzacie w swojej głowie i która odtwarzana cały czas tworzy wam przekonanie, a w momencie, w którym macie przekonanie, że macie blokadę, nie jesteście w stanie sukcesu osiągnąć, tak? Ja mam takie jeszcze jedno.
I trochę tak, jeśli mogę powiedzieć, że tak właśnie to, że wiesz co, ja teraz się czuję tak, jakbym wyszła z pułapki. Jakbym po prostu wyszła z pułapki.
To jest moja reakcja, to jest moja reakcja, kochana. To jest moja reakcja. I teraz tak, chcę jeszcze jeden temat poruszyć, który mm, myślę, że też dziewczynom może dać do, do myślenia.
Powiedz mi, patrząc na ostatni jakiś tam czas, nie wiem, pół roku, rok, które rzeczy, które zastosowałaś, żeby pozbyć się blokady, żeby zacząć zarabiać więcej, przyniosły ci efekty? No bo tak, mówiłaś, że chodziłaś na jakiś tam rodzaj zajęć i przystąpiłaś do Mądrych Inwestorek. Co ci pomogło? Czy myślenie o tym, czy rzeczywiście przekucie tego na realne działania? Oceń sama. Powiedz, jak to było.
Zdecydowanie przekucie na realne działania. Ja też, e, Ania, dużo zrobiłam. W sensie tak publicznie <laughs> mogę powiedzieć i docenić sama siebie, że naprawdę ja dużo robię. Nie leżę i nie pachnę. I też e, bardzo e, jakby dużo zrobiłam w kontekście też Twoich kursów, robię codziennie, robię tappingi, e, zrobiłam wiele Twoich kursów też poza Mądrą Inwestorką i Bogatą Inwestorką.
Tak. Ale zobacz konkret, Kasia, zobacz konkret, tak?
E, natomiast tak.
Mhm.
Tak, ale też to, jak mówiłaś podczas tych zajęć, okej, jeżeli czujesz, że to nie wystarczy, idź dalej. I stąd też jest moje dalej.
Tak.
To znaczy różne rzeczy robię na terapii, chodzę na różne warsztaty, bo czułam, że potrzebuję dalej.
Tak. Mhm.
Ale też to, to co dzisiaj robimy, Ania, to mi pokazuje, że to jest też, że, że wpadłam w jakiegoś rodzaju pułapkę, tak jakbym weszła w taką dziurę bez dna, gdzie wiesz, szukam, szukam, szukam i być może już tego wcale nie ma.
Tak.
Może one się pojawią i wtedy będzie praca, a ja nadal szukam i tak jakbym się zwiesiła na tym szukaniu.
Nie, i ty, i ty tworzysz problem. Nie dość, że się właśnie zwieszasz, to tworzysz problem, którego nie ma.
Tak.
I taka jeszcze jedna uwaga ode mnie, dziewczyny, bo chciałabym, abyście to zrozumiały, że my twierdza, my wtedy, gdy my twierdzimy, że mamy problem, albo też, też często omawiamy problem na terapii, żeby nie było, ja nic nie mam do terapii, to my niestety tworzymy kolejną traumę, bo umysł nie widzi różnicy pomiędzy tym, czy coś się naprawdę dzieje, czy my tylko o tym myślimy, albo tylko o tym opowiadamy.
Mhm.
Więc ja jestem za tym, żeby właśnie zamiast żyć takim mitem, zamiast opowiadać, zamiast powtarzać sobie, no mam blokadę, mam blokadę, zatrzymać się.
Mhm.
Zatrzymać się i właśnie przejść przez te punkty, które tutaj z tobą zrobiłam, bo może się okazać, że tej blokady wcale nie ma.
Wiesz, przyszło mi do głowy też takie zdanie, jak mówimy, szukasz problemu, to będziesz mieć problemy.
To znajdziesz.
Szukasz blokad, to znajdziesz blokady.
Tak.
Szukasz rozwiązań, będziesz mieć rozwiązania. I to jest bardzo bliskie mojemu sercu, ale też czuję, że na przykład terapia i to, co robiłam, dało mi to, że różne rzeczy przeszłam, że, że gdzieś nie, że one już nie są aktualne, tylko trochę nie złapałam się na tym, że okej, to jak już nie są aktualne, to nie szukaj dalej na siłę, przestań to robić, po prostu.
Mhm. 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 Możesz przestać. Tak. Tak, tak. I możesz przestać tym żyć, bo jeżeli coś nie jest aktualne, to przestań się wkręcać, że to dalej jest.
No dobrze, Kasia, zapytałam się Ciebie na początku, jaką masz blokadę? Powiedz nam, jaką masz blokadę?
Nie mam blokad, Ania.
<laughs> Oj, powiem Ci tak, to jest...
W ogóle czuję, że moje ciało jest teraz takie rozluźnione, wiesz, że tak na początku byłam spięta i też zdenerwowana tą rozmową, bardzo, aż tak, wiesz, w policzkach to czułam. A teraz po prostu czuję, że czuję taki luz. Czuję luz.
I to jest, to jest właśnie stan, który chciałam, żebyś osiągnęła. Podpowiedź ode mnie, tak? Abyś opukała tą sytuację ze szkoły, abyś, to jest pierwsze twoje zadanie domowe, drugie twoje zadanie domowe, abyś napisała, dlaczego już jesteś dobra, tak? Bo już do pewnego momentu jesteś dobra i znowu nie wkręcaj się w historię w głowie, napisz na kartce, tak? I trzeci punkt, dlaczego zasługujesz na duże pieniądze.
Dobra.
I od razu ci mówię, że pisząc duże pieniądze nie musisz mówić o kwocie, która jest dziesięć razy większa, określ kwotę, która jest dwa razy tyle.
Mhm.
Dlaczego zasługujesz? Bo ja ze swojej strony widzę, że ty działasz i że zasługujesz, ale ty musisz też znaleźć dowody i zapisać je na kartce. Wiesz dlaczego? Aby przekonać swój umysł. Ja myślę, że po tym, po tej naszej rozmowie i po wypisaniu tego wszystkiego, po przespaniu się obudzisz się i będziesz się czuła zupełnie, zupełnie inaczej.
Mhm. Też jestem tego zdania, już to czuję. <laughs>
Cieszę się bardzo. A nie wiem, jakieś dobre słowo dla dziewczyn na koniec byś powiedziała?
Wiesz co, bardzo towarzyszy mi bój się i rób.
Hmm.
Ja się bardzo bałam przed tą rozmową, naprawdę. I też dziękuję moim dziewczynom z grupy trójmiejskiej, bo mówiły mi, pisały mi, bój się i rób, twój umysł cię sabotuje. Dziewczyny, bójcie się i róbcie. Ta rozmowa to dla mnie przełom, Ania. Dziękuję ci z całego serca.
Bardzo, bardzo się cieszę, Kasiu, i mówię Wam, dziewczyny, jeszcze od siebie coś takiego. Można przeżyć całe życie w strachu, w blokadach, których nawet nie ma. Dlatego ode mnie przesłanie. Przestajemy lecieć na automacie, zaczynamy analizować same siebie, wyciągać wnioski i zaczynamy konkretnie działać, tak? Bo działanie sprawia, że idziemy do przodu i po prostu sięgamy po nasze marzenia. Kasia, świetna robota, dziękuję Ci za Twoją otwartość. Nie wiedziałam, w którym kierunku pójdziemy, nie sądziłam, że tak pięknie nam pójdzie, że okaże się, że Ty blokady tak naprawdę nie masz. Wielkie, wielkie gratulacje i mam nadzieję, że udało, udało, mam nadzieję, że udało nam się, dziewczyny, Was zainspirować.
Ja też dziękuję. Dla mnie to jest ogromny krok w kierunku takiej mojej odwagi finansowej, Ania. Bardzo ci dziękuję.
Na zdrowie, kochana, zarabiaj kasę, bo kasa pozwala nam zapłacić za lepsze życie.
<laughs> Będę.